Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Mam dla Was kilka ogłoszeń. Tak na początek chciałbym zwrócić Waszą uwagę na te cztery linki, które znajdują się w prawym górnym rogu mojego kanału na YouTube. Pierwszy to link odnoszący się do profilu na portalu Ekorepetycje. Moja oferta to nauka języka japońskiego i szachów. W razie pytań zapraszam do wysłania wiadomości prywatnej. Kolejna ikona to mój profil na portalu chess.com, dobrze znany z filmów, jakie dla Was nagrywam, więc od razu przejdźmy do kolejnej ikonki. Ten przeskoczmy. Ostatni link odnosi nas do mojego fanpage'a na portalu Facebook. Znajdziecie tutaj kilka fajnych udostępnień, zapowiedzi moich filmów, jak też zadanka szachowe do samodzielnego rozwiązania. Totalnie za darmo. Jest to jak najbardziej bardzo fajna opcja treningu szachowego. Jak najbardziej Wam ją polecam. Na moim fanpage'u znajdziecie także linki do moich kursów na Udemy. Jeśli zdecydujecie się na ich zakup, właśnie klikając w te linki, ja dostaję 100% wydanej przez Was kwoty. Szczegóły tych kursów znajdziecie klikając trzecią ikonkę na moim kanale na YouTube. Na ten moment są dostępne dwa kursy. Jeden dla początkujących, drugi dla zaawansowanych. Jest jednak kilka opcji z nimi związanych. Możecie kupić je całe lub osobne ich części w formie zipa, który wyślę Wam na maila. Jest też opcja, bym zrobił dla Was film o dowolnej tematyce. W razie pytań zapraszam do wysyłania wiadomości prywatnej. Tyle z mojej strony, jeśli chodzi o te ogłoszenia. Mam nadzieję, że mi je wybaczycie. Starałem się jak najszybciej przekazać Wam te treści i nie przedłużając, zapraszam na film. Cześć. Dzień dobry moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Tym razem mam dla Was bardzo fajną partię z graczem 2250, przed nią jakieś takie coś mniej więcej 2250. Gracz, już Wam mówię skąd on jest, jeśli w ogóle można tu kliknąć. Bodajże on był z Indonezji, nie można go kliknąć, a z Indonezji nie był utytułowanym graczem. Jednak no, partia świetna, ze względu właśnie na ten genialny ruch, którego, <laughs> jak sami wiecie, będziecie musieli odnaleźć w czasie pokazywania tej partii. Jak też no, kolejna taka mała cegiełka do tego mojego przeświadczenia, iż Caro-Kann to szajs. <laughs> Caro-Kann to, no naprawdę, no sami zobaczcie, jak do tego doszło. Przechodzimy tutaj w otwarcie może. Dobra. Czyli idzie E4, pyk, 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 pyk. Oczywiście wariant wymienny, no bo jak żeby inaczej.
C4, czyli taki wariant Monte Carlo, jakoś to się tak nazywa, Monte Carlo Variation. A no to jest po prostu taki panów Botwinnik. Zatem pyk, pyk. E6. O, E6 jest najpopularniejsze. Skoczek, czyli najpopularniejsze, goniec. I zwykle jak idą tutaj gońcem, to my powinniśmy iść gońcem tu. Zatem goniec G5. Główna linia wybicie. Nie lubię tego wybijać, no bo jak sami wiecie, lubię ten wariant z pchnięciem piona do przodu. Nie? Więc no w Caro-Kannie teoretycznie czarnemu, no cóż, no czarnemu teoretycznie zależy na zamkniętym centrum, nie? No bo w sumie gra taki głupi debiut, ale no zapytajmy się tego gońca, co uważa o obecności pionka E6 na polu E6. Nie podoba mi się to, łe, łe. Sam powiedział, słyszeliście w ogóle. <laughs> Co za durnoty. No właśnie o to chodzi, że goniec jest zamknięty, goniec nie może tutaj wskoczyć, bo jest pionek, no i lipa. Więc po co otwierać mu tę przekątną? Dlatego nie otwieramy mu tej przekątnej, w ogóle wybicie. Gracze 2250 wybijają pionka. Oczywiście nie wrzucajmy wszystkich do tego samego wora, no ale... No tak, no i zobaczcie, jak to wygląda. Mamy jakieś napięcie w centrum i nagle bach, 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 bach. Nie ma napięcia w centrum. I właśnie tutaj powinien królową C7, to logiczniejsze by było z atakiem na tych dwóch. Zagrał tutaj. No ja się cofnąłem tym gońcem, nie wiem, czy to było jakieś właściwe. No ale jakoś, no wiadomo, no to są blice, więc po prostu się cofnąłem, tu wybicie, wybicie. No i mamy bardzo uproszczoną pozycję. No oczywiście, no dalsza gra kręciła się tutaj wokół słabości pola na C3. Nie? No to coś z tym polem C3 tutaj trzeba zrobić, ale no przede wszystkim obrona króla. No tutaj ja widziałem, że on pragnął, bardzo pragnął zagrać B5. F4. Dlaczego F4, moi drodzy? F4 dlatego, iż tak sobie wymyśliłem, że może jakiś skoczek tu, skoczek tu lub tu z pchnięciem tego piona i z atakiem na F7. I jeszcze będę mieć otwartą kolumnę F, więc może, któż to wie. No tutaj oczywiście chamska groźba, królowa odchodzi z atakiem skoczka, no i cóż, no będzie albo mi wymieniał, albo jeśli bym, no bo cóż, mój plan jest prosty, no chcę się tym skoczkiem ruszyć, a teraz nie mogę, no bo po prostu wisi mi figura, jeśli to zrobię. Dlatego odchodzę i też zauważcie, ten goniec jest bardzo fajną figurą. Ten kontra ten.
Więc w pojedynku gońców nasz goniec wychodzi bardzo fajnie. Dlatego też nie opłaca nam się wymiana tego gońca za skoczka nawet. No bo zwykle ten goniec jakby jeszcze stanął na B7, no to tutaj ma bardzo fajną diagonalię, no i no, nie lubię aktywnych figur przeciwnika, więc no po co mu zabierać rywala w postaci naszego gońca, nie? Więc no lepiej po prostu nie wymieniać. No tutaj już wiadomo, no widział ten, no to zagrał coś takiego. No i mamy tutaj fajne pole. No i teraz pyk, zagrał skoczek na D5. Zatem, moi drodzy, moje pytanie brzmi, co teraz gracie? Czy widzicie jakieś zagrożenia? Po co on zagrał tym skoczkiem tutaj? Proszę, żebyście przystopowali wideo i spróbowali odnaleźć jakieś, no właśnie, ocenić tę pozycję. Dzięki za chwilę oddechu. Witam po przerwie. Chodzi o to, moi drodzy, że no tutaj ten skoczek przede wszystkim, gdyby te figury na siebie nie patrzyły, no to zawsze tutaj bach, no i wymiana gońca, prawda? No bo nie mógłbym zabić. Główną groźbą jest skoczek na E3 z zabiciem jakości. Oczywiście, no tutaj też może się zakręcić wokół pionka na C3 po wcześniejszym pionek na F5 z przegonieniem obrońcy. No skoczek broni, więc po prostu gramy coś takiego i jest bach. Oczywiście no to wszystko brałem pod uwagę. Jednak no tutaj dla mnie taką największą, taką najfajniejszą rzeczą jest to, iż te pola są bardzo słabe. Pamiętacie, co się wydarzyło z czarnopolowym gońcem? Co to się wydarzyło? Chwila. Tu. Tu. Ósmy ruch. Goniec bije C3. Nie? Goniec bije C3. Zatem nie powinniśmy tak na głupa, że aż tak brzydko powiem, wymieniać figur. No bo później zostajemy z kompleksem słabych pól, które może wykorzystać nasz przeciwnik. Tylko że no teraz pytanie, no w jaki sposób? No przecież to pole wszystko jest ładnie bronione. Zostawiłem taką drobną pułapkę na przeciwnika. Zagrałem wieżę F3. Dlaczego? Bo pionek wisi. I wyobraźcie sobie, zabił. Zabił piona, spoko, daję szacha, pyk, idę drugą wieżą. Jeśli pobiję, pyk, jest bardzo fajnie. Mam bardzo fajnego skoczka, którego nikt nie może ruszyć. No i cóż, no pobił. Okej, zabijam królową. No i ta pozycja białego teraz jest cudowna.
W tej sytuacji już stoję praktycznie na wygranej. Właściwie teoretycznie na wygranej, a praktycznie to się jeszcze zobaczy, nie? No bo ten skoczek, jego nie można stąd wygonić. On już się tutaj zadomowił, rozłożył sobie leżaczek, popija herbatkę na polu F6 w obozie czarnego. Więc no, ta figura teraz jest gwiazdą wieczoru. Ten skoczek tutaj. No i dodatkowo, no co on tutaj robi, nie? No cóż, no gdyby nie było tej durnej wieży, no to można by sobie wskoczyć i zabić. Zawsze trzeba brać pod uwagę takie opcje, ale tak z bardziej takich realistycznych rzeczy, no skoczek atakuje. Co jest ważne, jest broniony przez dwie wieże. To jest no, masakra, no jest bardzo fajną figurą. Przeciwnik gra B5, bo nie rozumie idei, nie rozumie w ogóle tutaj pozycji. No zagrał w ten sposób. Zatem, moi drodzy, proszę Was, żebyście przystopowali wideo, no i znaleźli najlepiej cały wariant, nie? No bo i wariant lub jakieś idee, z jakimi można by kontynuować tę partię. No bo pamiętajcie też, bo ja na Facebooka bardzo często rzucam zadania, takie na przykład, które rozwiązuję na chess.comie, takie, które pochodzą z moich partii, których nie publikuję na YouTubie, no bo przecież wiadomo, no nie będę wszystkich partii publikował, no bo to by bardzo było czasochłonne, a no wiadomo, publikuję jeden filmik w tygodniu we środę. No. Póki co, jeśli to się rozrośnie, no to gwarantuję Wam filmik codziennie. I będziecie po prostu systematycznie karmieni moją głupotą. Zatem, co teraz powinien zagrać biały, moi drodzy? Naszym celem jest pole na H7. Pole H7 wygląda bardzo fajnie, gdyby wieża tutaj wjechała, byłby mat w jednym. Zatem dajemy tego mata. Wieża idzie, atakujemy pole. W jaki sposób je bronić? No, to jest kwestia wielce problematyczna. No bo co? Pomyślicie sobie, można obronić wieżą? A pamiętacie ten wariant, ten wcześniej, to znaczy ten motyw wcześniejszy, który wam powiedziałem? Wieża bije, wieża bije, skoczek wskakuje. Nagle okazuje się, że jest to możliwe. <laughs> Ginie wieża za królowa za wieżę, nie? No i właśnie i dlatego wam powiedziałem ten motyw wcześniej. No bo zawsze warto widzieć takie widełki, nawet jeśli one są niewykonalne, ale no warto widzieć, że jeśli skoczek tutaj wskoczy, to są widły.
Mój przeciwnik zagrał w ten sposób. Zagrał H5. Zatem, moi drodzy, ponownie proszę, znajdźcie ten najlepszy ruch. Oczywiście, że tak jeszcze cofnę. W jaki sposób inaczej mógł to bronić? Na przykład mógł zagrać coś takiego, prawda? No a to i tak nic nie zmienia. Zagram sobie spokojnie królowa E3 z atakiem na tego piona. No i w jaki sposób to kontynuować? Znowu wieżą zagrać nie może, bo wchodzi ten sam motyw. Nie? Mógłby spróbować na przykład zagrać tutaj pionem. I moje pytanie brzmi, czy ja tutaj coś mam z tego. Wydaje mi się, że w tej sytuacji po prostu mógłbym zagrać królową E4 z atakiem na wieżę i z opcją dania mata. Wygląda to całkiem ok. No, jak najbardziej. I co? I zagra sobie tutaj wieżą. I moje pytanie brzmi, czy ja mogę go tutaj, mogę mu coś lepiej tutaj zadziałać. No bo co, jeśli pobije, to on po prostu pobije. Nie, w sumie nie może pobić wieżą, no co ja mówię, znowu te widły wchodzą, więc pobije królem. Pobije królem. Nie widzę tutaj mata, wiecie? A no, zabicie wieży też wygląda ok. Więc no, być może mógł się lepiej obronić. No, moment. Po tym ruchu zagrał tak. Zatem proszę Was, jeszcze wrócę do tej sytuacji z programem, więc zobaczymy, jak to tam powinno wyglądać. No ale no, przechodzimy na razie po partii. Zatem macie tę pozycję. Powodzenia, moi drodzy. Zatem witam po przerwie, już ostatni raz. Najlepszym ruchem, jaki można było zagrać bez wątpienia, jest wieża bije piona. Wieża bije piona z bardzo fajną opcją dania mata w jednym posunięciu. No i jak się tutaj bronić przed tą opcją, przed tą groźbą? No jeśli zagra na przykład wieżą, no to bicie, bicie, wskakuje królowa, musi tu, jest szach, wskakuje tu, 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 jest szach, idzie tu, jest szach, idzie tu. Można zagrać coś takiego? Pyk, pyk. Na przykład tu, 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 tu. No i to jest bardzo fajne, właściwie wygrane. Pewnie można było to jakoś łatwiej. No mój przeciwnik po prostu po zabiciu piona zabił wieżę.
No i dostał mata w jednym. 25 posunięć w partii z 2250. Moim zdaniem można było to znacznie lepiej pograć. Ogółem to był genialny ruch. Więc no naprawdę bardzo fajnie w ogóle. Jejku, dużo. Co to takie czerwone? Nie? Jakieś... Bardzo dużo jakichś problematycznych rzeczy. No oczywiście no tutaj jakby zagrał coś takiego. Czy tutaj będą maty, czy nie? Jak sądzicie? Wieża bije, wieża bije, królowa G3, H6, pyk, G8, pyk, skoczek D4. Czyli to jest ten wariant, co pokazałem. D6, a nie, przepraszam, bicie. A tu są maty w ogóle. G3, goniec. A no tak, no tutaj matujemy. Ha, świetnie. Bardzo fajnie. Co prawda, no wiecie, no ja to robię naprawdę no, na szybko, żeby też to nie zajmowało bardzo dużo czasu, nie? No spoko. Więc no ten genialny ruch, naprawdę no świetna sprawa. No trochę pomarańczowo i czerwono. 4 błędy, 2 duże blandery. Ale no jednak pokazuję wam tę partię, no bo jestem krytyczny ostatnio, bardzo w stosunku do siebie. Więc gdybyście chcieli po prostu wybrechtać tę partię w komentarzach, no to zapraszam. Niemniej zagrałem genialny ruch i jestem z siebie dumny. Ale to też ta partia pokazuje, no cóż, no nie zagrałem jakiejś wybitnej gry, a i tak Caro-Kann został zniszczony, nie? Przeciwnik zagrał dwa świetne posunięcia i tak mu to nie pomogło. A niemniej no ta idea z tym skoczkiem, to jest takie... Nie rozumiem, czemu to jest blunder. No bo to jest tak z czysto ludzkiego punktu widzenia wygląda to całkiem spoko. Okej, królowa D, co? Jeśli zabije... Szach? Czyżby? Teraz? Szach G3, królowa bije D3. Czyż to nie na jedno wychodzi? I co, że po prostu po wieża na F powinien zabijać skoczka? No oczywiście, że powinien. Niemniej no tego nie zrobił.
I sami widzieliście, jak to wyglądało. No ten skoczek teraz to już jest masakrą. Więc no oczywiście, no partia blitzowa, partia pełna błędów. Niemniej wydaje mi się, że bardzo pouczająca, więc możecie się uczyć na moich błędach, na moich dobrych ruchach. Jesteśmy tylko ludźmi. Tyle z mojej strony, zostawiam Was z tym. Życzę powodzenia, jeśli chodzi o Wasze szachowe zmagania. Życzę zdrowia, bo jest najważniejsze. Trzymajcie się ciepło, cześć.